Witaj serdecznie, Szymon. Gratulacje wygranej walki. Powiedz, jak od twojej strony wyglądała ta walka. No, mi się, że tak powiem, bardzo podobała. Ładnie wygrałeś, ale od twojej strony.
Z mojej strony walka wyglądała no, na moją korzyść. No, wygrałem zdecydowanie, zdominowałem przeciwnika. Co tu dodać? Jestem zadowolony z mojej pracy.
A powiedz, Szymon, nie byłeś za bardzo brutalny, bo tak widziałem, on tak leżał, ty tego tak okładałeś. Powiedz, jak to...
Taki sport, no tutaj się nie głaskamy, tylko wchodzimy sobie tak naprawdę pourywać głowy.
Myślisz, że będzie rewanż?
Nie, rewanżu na pewno nie będzie. Ja oczekuję mocniejszych przeciwników, będę coraz lepszy z walki na walkę i na pewno nie będzie rewanżu.
No dobrze, skoro oczekujesz wyższej poprzeczki, no to podaj jakieś typy twoje. Z kim chciałbyś zawalczyć w najbliższej przyszłości? Powiedzmy w najbliższych 3 miesiącach.
Z tego co wiem, to walka może być na marzec, ale nie mam typów. Chcę po prostu mocniejszych przeciwników, kogo mi dadzą. Ja sobie nie wybieram. Ja biorę to, co dają i nie jestem kalkulatorem żadnym.
Rozumiem, że duża część walki była już w parterze. Czy to jest twoja domena, walka w parterze, czy jest to jakoś inaczej wygląda?
Nie, no jestem kompletnym zawodnikiem. Dobrze się czuję w tej płaszczyźnie i tej. Zależy od tego, jak przebiega walka, dostosowuję się do niej. Zauważyłem, że Adam po prostu był słabszy w tej płaszczyźnie parterowej. Poszedłem po to, mam dobrą kontrolę i walka wyglądała tak, jak wyglądała. No.
Czy znacie się z Adamem jakoś prywatnie, czy po prostu tylko na walce się spotkaliście?
Nie, nie znamy się prywatnie. Spotkaliśmy się pierwszy raz na walce i myślę, że chyba ostatni, bo po jego dzisiejszym występie wątpię, że wróci do tego sportu. Może rekreacyjnie.
Dobrze, powiedz mi, Szymon, jak ty trenujesz? Twój system treningowy jak wygląda?
Trenuję w tygodniu 6 razy dziennie, znaczy 6 razy w tygodniu.
Nie za ostro?
Nie no, raz jeden trening na dzień jest to wystarczająco, muszę pracować. Pracuję na rano i inaczej bym tego nie pogodził.
Dobrze, powiedz mi, czy chciałbyś komuś podziękować, kogoś pozdrowić?
Tak, chciałem pozdrowić na pewno wszystkich, którzy przyjechali i kibicowali mi. Chciałem podziękować moim sponsorom i trenerom za całe przygotowania i za to, że mnie prowadzą.
Czy rodzina, czy znajomi oglądali cię?
Tak, tak. Rodzina, znajomi przyjeżdżają tutaj. Dzisiaj było ponad 20 chyba.
Czy miałeś mocny doping?
Miałem mocny doping. To naprawdę niesie.
Bardzo serdecznie dziękuję z tej strony.
Jak się dzisiaj będziesz regenerował? Impreza czy odpoczynek raczej?
Nie, no raczej odpoczynek. Jutro wracam do domu i...
Czyli jesteś profesjonalistą.
Tak, tak.
Dobrze, wszystkiego dobrego, sukcesów w przyszłości. Pozdrawiam.